Hejka. Ja już po śniadaniu muszę teraz jeszcze włosy umyć i będę szła na ten piknik, co mówiłam, że mam iść. Na wsi, taki z okazji Dnia Dziecka. Bo zrobiły im dzisiaj piknik, a jest poniedziałek i mają przez to wolne w szkole, więc fajnie tak. Czego tak nie robili, jak ja tam chodziłam. Ale to chyba jakoś takie, że y, każda szkoła ma jakieś ile, ileś dni wolne do wykorzystania, więc oni sobie wykorzystali teraz na ten Dzień Dziecka. Ale z drugiej strony, tak poniedziałek, nie wiem, czy jakoś nie dało się, ale tam były święta. Ale jak na przykład był Wielki Czwartek, Boże Ciało, no, to wtedy było wolne, piątek też, to mogłem na przykład środę zrobić, bo jakoś lepiej to wyglądało, a na przykład zrobić w sobotę ten piknik, na pewno by ludzi było więcej. No ale zrobili jak zrobili. Miałam iść ubrana inaczej, ale pogoda taka jest, że dupy. Więc raczej pójdę w spodniach. Jeszcze podjadę do babci, bo z babcią pójdę. Ale nic tam raczej ciekawego nie będzie, tak jak zawsze. Trochę posiedzimy, niby to ma być od piętnastej do dwudziestej, więc jeszcze mam czas. To jest dopiero dwunasta. Za pięć. Ale muszę pójść włosy szybko umyć, bo będą schły godzinę później. Ale umyję i będę resztę tego pisać. Pytań do egzaminów, bo zapisałam wczoraj dwadzieścia chyba pięć, to jeszcze mi z dziesięć zostało, więc git. Że napisałam to wszystko prawie już. Napisane w końcu. Mam tyle tych kartek. trzydzieści pytań. To jedno, tu następna strona, następna, następna. Później znowuż tutaj to samo. Tu, tu. Trzy kartki takie jakby podwójne. To jest na sam ustny. Jeszcze mam tu na pisemny. Tragedia. I to jest sam polski. Nie wiem, jak ja to się tego nauczę wszystkiego. Pokazuję mój outfit. Spodnie chyba są z Sinsaya, tak mi się wydaje. No i top z New Yorkera. Mam jeszcze ten naszyjnik. Mój ulubiony z motylkiem i te kolczyki takie zwykłe. Kulki. <laughs> Takie kolczyki jak samo jak ten naszyjnik, tylko że mniejsze. I tak wygląda. Jeszcze tylko perfumy muszę wziąć. Na usta coś i lecę. Myślicie, wyprostują mi się te same spodnie? Nie chcę mi się ich prasować, ale widzę, że są bardzo pomięte. Ostatnio koszulka mi się sama wyprasowała, jak chodziłam. Mam nadzieję, że spodni, spodniami będzie to samo.
Ja już wróciłam. Moja rodzina jeszcze tam została, ale mi się jakoś tak już i tak w sumie nic tam ciekawego nie było. A mi się jakoś humor popsuł, więc wolałam już wrócić do domu. Jeszcze mnie wnerwiają ze, szko- ze szkoły koleżanka. Pisałam te wszystkie, zresztą pokazywałam, ile tego było tych pytań na egzamin, no żeby się z tego nauczyć i no wiadomo, że to trzeba się tego nauczyć, żeby zdać. Wysłałam chyba jedną trzecią jej tego, tych odpowiedzi na te pytania, że miała, bo, nic, bo no po prostu chciałam jej wysłać. A ta do mnie, czy wyśle jej wszystko. Tak mnie po prostu już to wkurza, że za każdym razem ja sobie coś sama robię, a później ktoś chce gotowca i żeby wszystko wysyłać. Nie wiem, mi by było na kogoś, na ich miejscu po prostu głupio. Ja bym tak nie chciała, że ktoś się stara, pisze to tyle, już mam odciski na palcach, a później ktoś chce, żeby mógł gotowca wysłać, już gotowe. Najlepiej tylko przepisać i mieć, a samemu się nie zrobi. Po prostu tak mnie to jeszcze wkurzyło, że nie mogę już po prostu. Jeszcze mnie będą tym dobijać. Kupiłam sobie kiedyś, to już w sumie bardzo dawno temu, jakieś takie połączenie kropki, tylko że to wiadomo, nie jest, to jest, nie jest takie łatwe jak takie dla dzieci, bo są dużo jest numerów, do tysiąc ileś. Już mam dużo czasu, to są różne jakieś. Ale to nie jest chyba dla dorosłych, ale trudne. Tu jakiś był tygrys. Trzeba mieć dobry wzrok do tego, jakiś motyl, krokodyl. Różne. Zwierzęta chyba są. Ale są. Jest ponad tysiąc tego. Trzeba mieć dobry wzrok do tego, na serio. Teraz będę robić jakąś jaszczurkę. To z tyłu są wszystkie już pokazane, jakie są. Same zwierzęta. Więc teraz właśnie będę robić jakąś jaszczurę, chyba taka jaszczurka to jest. A później yy, o piątej ma babcia przyjechać, więc pojadę po nią, bo mam do paczkomatu pojechać. I deszcz znowu się pada. Masakra, co codziennie wczoraj chyba? Nie wczoraj, ostatnio tak lało, to wtedy nagrywałam. Tak się szumiło aż. Garaż mi znowu zalało. I dobra, i no i o piątej właśnie babcia ma przyjechać, więc pojadę wcześniej do paczkomatu i z nią od razu wrócę, bo dzisiaj mój brat ma urodziny, więc babcia też przyjeżdża do nas. Skończyłam, tak to wygląda.
Już mnie kręgosłup po prostu bolało, jak to robiłam. Miałam nie dokończyć tego, ale już w końcu dokończyłam. Tylko mazakami musiałam brać to w niektórych miejscach i tak gorzej wygląda, bo mi cienkopisy nie chciały działać.
Przyjechałam właśnie do domu i odebrałam moją paczkę. Bo to dostałam od takiej Gai Powermac, taki ma nick na Instagramie, co była z Karoliną Pisarek w tym w Azji Express i że ja ją wspieram, bo tamtego czasu i w ogóle jakieś komentuję jej zdjęcia, ja lajkuję i w ogóle. I tak za wsparcie wysłała mi, bo właśnie, bo robiła live'a na TikToku i robiła bransoletki. I pytała się mnie, że, że ile mam centymetrów w, w ręce, e, jakie tam kamienie lubię, bo ja też e, mówiłam jej, że robię. I w końcu powiedziała, że mi wyśle to, więc mi wysłała i mi dzisiaj przyszło. To jest z dwóch kamieni chyba kamień górski i kamień jakiś tam. Ten drugi ma, ten, ten drugi to nie górski, tylko górski jest właśnie mojego, e, dla mojego znaku zodiaku, a ten drugi ma przynosić, e, ma właściwości, że siłę i motywację, coś w tym stylu. Ale jest taka ładniusia. Czego to się nie wyostrza? Nie wiem, jak to pokazać, żeby to się wyostrzyło. A ma ten biały to jest właśnie ten górski, a ten niebieski to jest ten ametyst? Ametyst? Nie wiem, jak się nazywa. Ale jest ładna, taka delikatna. Się aż boję, że mi ją ubierać, że coś się stanie. Będzie na szczęście. Taka. Się świeci aż. Piękna jest. Więc będzie na szczęście. Zdjąć. Jeszcze wysłała mi tam było te yy, nie Raffaello. To kokosowe to chyba Raffaello jest. Dobra, nie będę tutaj wyjmować. I żelki. Jedne dałam mojemu chrześniakowi. W sumie tyle. I taką kartkę, że kochana Dario, dziękuję Ci za wsparcie. Niech ta bransoletka przynosi Ci szczęście, buziaki i jej nick z Instagrama.
Jakby nie było widać jej nazwiska. Nic mi Milusio. Że tak pomyślała i że mi to wysłała. No jeszcze ta karteczka <laughs> najbardziej, czy najbardziej miło, że tak jeszcze napisała. Obrnęłam sobie przed chwilą paznokcie, teraz będę sobie dawać ten, no takie ten, kurczę, jak to się nazywa? Odżywkę do paznokci, no odżywkę, żeby mi się nie łamały. Przedtem jeszcze ćwiczyłam. Ostatnio sobie odpuściłam ćwiczenie, jakoś mi się nie chciało. A teraz bardziej się wzięłam za siebie i sobie założyłam, że będę w jakieś tam dni ćwiczyć i na razie się tego trzymam. Miałam w poniedziałki i piątki ćwiczyć, ale ćwiczę w końcu we wtorki i piątki, jakoś tak. Ale kończę malować i idę do rodziny, bo jak mówiłam, mój brat ma dzisiaj urodziny, więc siedzimy całą rodziną. Babcia przyjechała, więc sobie siedzimy na polu jeszcze, bo jest dopóki jest jeszcze ciepło. I ogólnie mówiąc, kończę już ten film. I dziękuję każdemu, który tu jest i ogląda to, bo może nic tu ciekawego za bardzo nie ma. W tym filmie w sumie to co się działo. Byłam na tym pikniku takim na Dniu Dziecka. W sumie coś jeszcze było? Nawet sama nie pamiętam, co tu jeszcze nagrywałam. No ale chyba nic takiego bardzo ciekawego się nie działo. Więc dziękuję wam za oglądanie i w ogóle dziękuję Zuzi. Chyba Zuzia. Zuzia się nazywa. Takiej dziewczynie, która tutaj jest na tym kanale i mi zawsze komentuje te filmy i ogląda. Ale dziękuję każdej osobie, która tu jest i <laughs> mnie wspiera w tym, co nagrywam i w ogóle, że ogląda. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Bye!